Siemanko! Z tej strony El Diablo, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ghost Master. Słuchajcie, pojawił się nam po raz kolejny e, domek, w którym e, odbywała się pierwsza misja A B C Przerażania, oczywiście akademik e, Mulder, do którego się właśnie wybierzemy. Jest to e, misja, w której musimy wystraszyć trzy wiedźmy. Słuchajcie, to będzie naprawdę ciekawa misja. No to co, możemy się już za nią zabrać. Tutaj straszenia dużo nie będzie, ale zobaczycie.
Błazeńskie wybryki dziewczyn z akademika Mulder zaczęły być uciążliwe. Normalnie nie zasługiwałyby na naszą szczególną uwagę, ale te panny stały się wyjątkowo ostrożne od czasu twojego spektakularnego nawiedzenia męskiego akademika Sky. W ramach programu stawiającego sobie za cel ochronę przed siłami nadprzyrodzonymi, do akademika ściągnięto niedawno trzy adeptki czarnej magii. Nie możemy tolerować posunięć skierowanych tak otwarcie przeciwko nam. Konieczne jest natychmiastowe i zdecydowane działanie. Usuń wiedźmy z budynku!
Jak widzicie, kobietki poczuły się bardzo pewnie. Nie dość, że powróciły do nawiedzanego przez nas domu. Jak widać, terapia w pierwszym odcinku nie zadziałała należycie dobrze, tak więc będziemy musieli jeszcze raz dać o sobie znać. A dodatkowo wezwały ich jakieś cholerne wiedźmy, które jakimś rytuałem próbują z nami się tutaj dogadać. My na to się nie godzimy absolutnie. No i będziemy musieli wykurzyć te larwy e, z akademika, rzecz jasna. Słuchajcie, są tutaj duchy, które się bardzo przydadzą. No tutaj w Ghost Master jest o tyle fajnie, że w niektórych przypadkach uwolnienie jakiegoś ducha to jest sposób dowolny, że nie ma załóżmy jednego sposobu, a jest ich kilka. Ja oczywiście będę robił swoim sposobem, dlatego w dzisiejszym przypadku muszę wziąć z żywiołaków deszczułkę, ponieważ pomoże mi ona uwolnić jednego z duchów. No konkretnie moc deszcz będzie mi tutaj potrzebna. No jak coś, to e, będę mógł też użyć powodzi do straszenia, choć wątpię, no nie używam tego. Ehm, kto tu jest jeszcze bardzo potrzebny? Według mnie potrzebny jest również luźny trybik, ponieważ będziemy musieli e, zagonić pewnego kolesia z urządzeniem elektrycznym, aby uwolnić kolejnego ducha. E, musimy go zagonić z tym urządzeniem do kon- konkretnego pomieszczenia, żeby tamten duch mógł... E, no to właśnie jest takie trochę dziwne, no ani go nie opęta, ani nic w tym stylu, tylko jak się koleś pojawi z tym urządzeniem, no to my tego ducha zyskamy. No dobra, tak więc luźny trybik do nas dołącza. Rzecz jasna również wielonóżka. Oczywiście drgawek tutaj na pewno się nam przyda.
E, kto tu jest jeszcze może taki potrzebny? Aha, oczywiście, Bu. Brzęk łańcucha się tutaj bardzo przyda, żeby zwabić pewną śmiertelniczkę do łazienki. Dlaczego to zaraz się dowiecie. E, no i może Maralarum, to, choć to w tej misji to jeszcze nie jest zbytnio przydatna, gdyż albowiem e, straszenia na dworze zbytnio dużo nie ma. Hmm. No nie wiem, może bym zombika wziął? Nie, dobra, pierniczę, biorę Marelarum. Lecimy.
Usuń wiedźmy z akademika!
O matko, a co, co tu tak rozkręcili telewizor? A to jest ten koleś z urządzenkiem elektrycznym, który się nam przyda do uwolnienia ducha. Przedstawię wam pierwszego ducha, który jest troszeczkę schowany. Jak widzicie, patrzymy cały czas z tej perspektywy. Eee... O. No trudno, władujemy się kolesiowi do kibla i jak odwrócimy perspektywę, to proszę zobaczyć.
Jest tak, jakbym była gdzieś totalnie daleko. Coś jakby w lustrze, no nie? Więc ćwiczę te nowe rzeczy, no nie? Jak być duchem i tak dalej. Próbowałam tego klonowania czy coś, ale to jest jakby totalnie niewykonalne. Może spróbować z włosami, co? Jak poćwiczę na czymś prostym, to dam radę to totalnie opanować.
Tak więc musimy jej podstawić pod lustro jej klona. No tutaj może na początku każdemu ciężko się skapnąć, kto może być jej klonem. Otóż jest to Klara Kulawianka. No, rzeczywiście wygląda bardzo podobnie do tego ducha. I musimy, żeby uwolnić e, zjawisko, musimy dostarczyć... E,
Szukam czegoś totalnie prostego do sklonowania, no nie? Jakby włosów czy coś.
no widzicie, koleś jakiś sobie wyciskał pryszcza przed lustrem, no i ona nam tutaj mówi, że to absolutnie nie ten koleś. Jest jej potrzebny, wiadomo. E, musimy dostarczyć Klarę Kulawiankę do tamtej toalety, ona automat, z automatu już się przejrzy w lustrze. E, kolejny duch znajduje się tutaj, jest to surferka.
Stary, cieszę się, że cię widzę. Patrz tylko, jakie zakręcone, prymitywne świecidełko. Nieźle retro, co? Te zwariowane czarownice z dołu przypadkowo zamknęły mnie tutaj, kiedy tworzyły ten straszny, ochronny krąg. Będę potrzebowała czegoś o odrobinkę większej mocy, jeśli mam się uwolnić i czegoś z ikrą. Kumasz?
Ajax. E, czyli musimy dostarczyć jej właśnie Antoniego Krwiaka, który ma urządzonkę elektryczne, już to mówiłem, ma słuchawki na uszach e, i wówczas surferka będzie mogła się uwolnić. Kolejny duch znajduje się w piwnicy, na samym dole jest to ognisty omyk. Salamandra.
Bezczelne jędze! Ja, salamandra szlachetnego płomienia, raczyłam osobiście wziąć udział w ich ceremonii jako strażnik południa, a nagrodzono mnie zaniedbaniem. Nie odesłano mnie i pozostanę uwięziona w płomieniu tego koksownika tak długo, jak długo żar będzie się tlił.
Okej, tak więc słuchajcie, może takie krótkie przedstawienie tych trzech duchów. E, najsłabszy z nich wszystkich to jest według mnie zjawisko. E, ja osobiście nie przepadam za duchami z przekaźnikiem lustro, no tak samo jak przekaźnik ciało.
O, jeszcze nie może.
Lustro jest, e, no, na pewno bardziej popularny niż przekaźnik ciało, aczkolwiek e, straszenie z lustra jest raczej, no, nie daje zbytnio dobrych efektów, czyli e, kiepsko straszą.
Tu tutaj.
Po prostu.
Nie widzicie?
Tak więc ja zjawiska nie będę e, używał w grze. Surferka jest to duch e, no, raczej niezbyt silny, podobnie jak luźny trybik, aczkolwiek jej moc zaciemnienie, no i e, dodatkowo wysokie napięcie się przyda w trakcie gry. Natomiast Ognisty Omyk jest naprawdę dobrym duchem. E, ma takie moce jak rączka, czyli żywa pochodnia i ognisko. Dodatkowo możemy mu kupić piekło oraz wysokie napięcie, choć jak <laughs> z moimi plazmozłotymi wiadomo, to ja tutaj będę musiał się mocno ograniczać. Tak więc możemy zabrać się już za uwalnianie duchów. Jak widzicie, są tutaj trzy wiedźmy: Aleksandra Scher, Żaneta Sarandon i Zuzanna Pfeiffer. Tutaj jest ta Pfeiffer.
Nie widzicie?
No, charakterystyczne w ciemnych strojach, e, takie wyróżniające się od tych wszystkich e, studentów. No i musimy je wszystkie wystraszyć. To jest cel naszych, naszego nawiedzania dzisiejszego. Takie nawiązanie jeszcze Pfeiffer to jest znana aktorka, tak więc również się tu inspirowano w nazywaniu tej wiedźmy. E, Zacznijmy może od uwolnienia ognistego omyka, ponieważ jest to bardzo proste. Mój sposób jest taki, że podłączam deszczułkę tutaj do wody i użyję mocy deszcz.
Czy może mnie na... Poprawka, ja żyję. A, on się uda. Dzięki ci, życzliwa istoto! Chociaż nie słucham już rozkazów śmiertelników, chętnie cię wesprę w twoich zmaganiach.
Tak więc, jak widzicie, uwolnienie go jest naprawdę proste. Kolejny sposób...
Przerwanie kręgu pozostawiło wiedźmy bez ochrony.
Tak.
Nadarza się idealna okazja do ataku.
Kolejnym sposobem jest przywiązanie trzech żywiołaków tutaj do okręgu. To jest przekaźnik powietrza oraz ziemia, tak więc możecie podłączyć Danego Morena i jeszcze kogoś z przekaźnikiem powietrza i wówczas również się uwolni. No ale no na pewno jest jeszcze więcej sposobów, no ale ja już tak się przyzwyczaiłem do tego e, używania mm, e, deszczułki, czy jak ona miała?
Puszczę nie może.
Deszczułka, tak.
Nie, w tym cekli.
E, słuchajcie, teraz postaramy uwolnić się e, zjawisko, czyli tej baby w lustrze. Najpierw muszę wystraszyć tutaj siedzącą na kiblu Felicję, e, ponieważ będzie mi tutaj rzecz jasna blokować.
Da siedzisz?
No tak więc won mi stąd. I używamy brzęku łańcucha, żeby zwabić Klarę Kulawiankę, która no tym razem ten dźwięk ją nie zwabił. Musimy chwilkę poczekać, no oczywiście w końcu się uda. Ale no w międzyczasie, kiedy Bu tutaj będzie przechodził do działania, my możemy postarać się zwabić Antoniego Krwiaka, tak? Antoni Krwiak. Do pomieszczenia z surferką. To nie jest akurat łatwe, ponieważ on niechętnie tam chodzi. No tak więc możemy spróbować. No na początku iskra, żeby troszeczkę go rozruszać.
No jak widzicie, zaczął biec. Dobrym sposobem jest e, dość mocne przestraszenie go. Wówczas e, będzie chodził po całym domu, inaczej no zbytnio chętnie tam nie pójdzie. Musimy być uważni, ponieważ jak on wejdzie tutaj, to absolutnie żaden duch nie może być przywiązany do jego e, słuchawek. No póki co idzie w naszym kierunku, ale znając moje e, szczęście, no i ogólnie z doświadczenia wiem, że on tutaj nie wejdzie raczej. No właśnie odwołałem luźnego trybika. O, proszę bardzo, Klara Kulawianka pojawiła się w kiblu.
Hurra! Totalnie się udało! Jak wygląda? Nie powiększyłam sobie jakby za bardzo tyłka, no nie?
<laughs> Nie?
Tutaj
Nie no, Klara akurat spoko, spoko jest. Ty, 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 krwiak, czekaj, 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 czekaj. Ty się tu tutaj panoszysz, widzę. Ognisko, no kurna, akurat się użyje na schodach. No mówię, to wcale nie jest takie proste go tam zagonić, ponieważ on tam bardzo stawia opór ogólnie. Dobra, możemy już było odwołać. Jak już zwabiła się Klara Kulawianka, to jest w porządku.
Czy ja mu nie wystarczy?
E, poczekajcie, użyjemy ognisko.
Poprowa.
Tutaj nie ma ograniczeń, możemy wszystkich straszyć wokół, szczególnie wiedźmy. No jak widzicie, na ognisko reaguje tym, że idzie od razu po e, gaśnicę. Możemy dla odmiany też użyć żywej pochodni. No wszystko chodzi, wszystko dąży do tego, żeby go troszeczkę wystraszyć. No bo mówię, jak śmiertelnik jakiś się wystraszy, to zaczyna e, przemierzać po całym domu. A i słuchajcie, no tutaj oczywiście trzeba uwa- uważać. E, wszystkie postacie, które mają mm, jakieś takie umiejętności okultystyczne, trzeba uważać. Kiedy pojawi się wykrzyknik obok naszego ducha, to musimy e, go przywołać, albo przynajmniej uważać, żeby e, nie został w jakiś tam sposób e, ściągnięty przez takiego mm, gościa. Czekajcie, wystraszymy go tu jakoś. No można skorzystać z tego, że on tutaj siedzi i wystraszyć go legionem. Mam nadzieję, że nie ucieknie akurat jak, jak będę to robił. No niestety. Dobra, zaryzykujemy, słuchajcie. Wystraszyło go dosyć solidnie i powinien gdzieś tu latać po domu i być może zaraz pójdzie i do tamtego pomieszczenia, do którego chcemy go sprowadzić. Jeszcze pnącze i rozproszony rój i dajemy mu spokój. E, tak więc, jak już mówiłem, takie osoby związane z okultyzmem mogą odwoływać nasze duchy. One, jak widzicie, łażą po ogólnie po całym domu i starają się wyczuć obecność jakiegoś ducha, więc jak pojawi się wykrzyknik, to powinniście się zainteresować. Jeżeli nie ma w pobliżu żadnej osoby, no później będzie na przykład ksiądz również, który będzie mógł odwołać naszą, naszego ducha, czy również duchołamacze, którzy się tym specjalizują.
Musimy uważać, no jak wystraszymy takiego duchołamacza czy kogoś, no to zniknie wykrzyknik i nie będą mogli nic nam zrobić. A, tymczasem Antoni Krwiak wchodzi do pomieszczenia.
O, tak, baby, to jest to! Lecę surfować na błyskawicach! Taka jestem nagrzana, stary!
Super. Tak więc mówię, no jak chcecie skutecznie Antoniego Krwiaka zagonić do tego pomieszczenia, to najlepiej jest go odrobinkę przestraszyć. No może nie odrobinkę, może tak z połowę mu zabrać tutaj tego e, wszystkiego, e, żeby on tutaj po prostu przyszedł, bo inaczej będzie stawiał opór, no inaczej to nie wyjdzie. No tak więc słuchajcie, mamy uwolnione wszystkie duchy, pozostało już nam tylko wyłącznie wystraszyć wszystkie e, wiedźmy. Gdzie tutaj ich jest sporo? Jest ich tutaj dużo. Może mógłbym użyć wysokiego napięcia, tylko one łażą tutaj po pokojach i skanują. <laughs> Tak więc może chwilkę poczekam. No dobra, możemy już zaryzykować. Okej, wysokie napięcie. Zuzanna Pfeiffer potężnie została wystraszona. Nie widzieć, czemu Antoniego Krwiaka to nie dotyczyło. Te słuchawki chyba go solidnie chronią. Żaneta Sarandon również się tutaj załapała na wysokie napięcie. Możemy też użyć e, telekinezy. No tutaj jakoś niemożliwie dużo przekaźników nie ma. Nie możemy na przykład podłączyć drgawka. To już by na pewno było na plus. No dobra, odwołujemy w tym czasie surferkę. Możemy tutaj zrobić niezły pożar. Dobra, odwołam może Bu. Pożar powinien je zainteresować. Dobra, póki ta skanuje, możemy postarać się ją wystraszyć tutaj. O, jak widzicie, pojawił się wykrzyknik, ponieważ no, postawiłem ducha obok niej. Gdybym nie używał żadnych mocy, to ona by pewnie zaczęła go przywoływać. Wówczas musicie postawić innego ducha obok, jeżeli chcecie uratować swojego kompana i wystraszyć tą osobę, która chce odwołać naszego ducha. Oczywiście takie odwołanie nie sprawia, że my takiego ducha stracimy, a jedynie nie będziemy mogli z niego korzystać w danej misji, no. To jest jedyna wada. Czekajcie, tu jest kobitka, która kompletnie się jeszcze niczego nie wystraszyła. Aleksandra Cher. Tak więc przyszedł czas na nasze ukochane tornado. Jak widzicie, Zuzanna Pfeiffer potężnie się wystraszyła tornada, dzięki czemu już opuszcza naszą lokację. No i Diablo mówił, że Mara Larum zbytnio się nam tutaj nie przyda. Akurat. O matko, jak ja dawno nie straszyłem tak obskubaną z najpotężniejszych mocy Marą Larum. To jest po prostu dla mnie niecodzienna sytuacja.
Proszę bardzo, efekt kakofonii. Aleksandra Trzer po prostu straciła całość e, pasa przerażenia. No, kakofonia to jest losowe, no, potrafi nie zabrać nic czasami, a potrafi no zeżreć całą, e, cały pas przerażenia. To jest jej taki efekt. Mówię, o tyle jest dobrze, że kobiety są bardziej strachliwe w tej grze, choć nie zawsze. Czasem zdarzają się babochłopy, e, które niczego się nie boją po prostu. Bywa różnie. No dobra, możemy zaryzykować z telekinezą. No już starała się tutaj odwołać mojego bu, ale w porę ruszyły mi przedmioty lewitujące, które uratowały mojego ducha tutaj. Okej, no czyli z, z trzech wiedźm pozostała już tylko i wyłącznie jedna. Kurna, nie lubię, jak tej mocy używasz, no. Jakbym mógł to... Szkoda, że nie ma takiej opcji, że możemy wymienić jakąś e, już kupioną moc na inną. Niestety nie ma takiej funkcji. A szkoda, bo po, po ten, pozbyłbym się tego. No może w jakimś tam stopniu jest przydatna, aczkolwiek... Aczkolwiek ja tego nie, nie, ja z tego nie korzystam. Okej, już jestem, sorry, mała awaria techniczna. Już zabieramy się za straszenie. Och, tutaj w porę Drgawek zaatakował tornadem, przez co Żaneta Sarandon ucieka z domu podpalona. No i dodatkowo użyjemy jeszcze Maryla Rum. Kurde no! Po to używam strasznej niespodzianki, żebyś się wracała, babo, no daj spokój. Nie. Tak to ja nie pozwolę się traktować. Swajczymy ją za karę. I uciekaj za kało z tego domu. Już, paszą won. Udało się. Kurna, miałem wystraszyć tylko trzy wiedźmy, a ja tutaj wszystkich praktycznie wystraszyłem z tego domu. No niestety. Takie są skutki. Straszenie niesie ze sobą dużą liczbę ofiar. Ale ona jest napalona. Żaneta Sarandon. Uciekaj stąd. Zobaczymy, ile dostanę plazmo złotych. Obstawiam dwieście trzysta. Tutaj zawsze dostawałem ich dużo, ale znając moje szczęście podczas nagrywania, dostanę jakiś syf. Uwaga! LOL! tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć! No jestem z siebie dumny. Ale dostałem szmalu, to jest naprawdę przyzwoita suma. No nie spodziewałem się tego i za taki hajs możemy już naprawdę kupić kilka przydatnych mocy. Tak więc słuchajcie, w następnym odcinku wybierzemy się na posterunek przy ulicy Piekiełko, e, posterunek, przy którym oczywiście urzęduje zajebista policja. Będziemy tam mieli swoją robotę, musimy powystraszać wszystkich śmiertelników, uwolnić kilka duchów, tak więc odcinek zapowiada się bardzo ciekawie. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się!